Wyszła z domu po niewinnej kłótni i zniknęła bez śladu. Jej mąż, policjant, zgłosił zaginięcie, ale zrobił to w dziwny sposób, który od razu wzbudził podejrzenia. Było sobotnie popołudnie, siódmy dzień lipca dwa tysiące dwunastego roku, gdy w Czeladzi, na jednym z cichych osiedli wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło życie pewnej rodziny. Upał zawisł nad miastem niczym ciężka kurtyna, a niebo przybrało intensywny błękit bez ani jednej chmury. Na pierwszy rzut oka ten dzień nie różnił się niczym od innych letnich sobót. Właśnie wtedy, bez słowa pożegnania, z mieszkania przy jednej z bocznych uliczek wyszła trzydziestoczteroletnia kobieta. Miała na imię Anna. Zniknęła, zostawiając za sobą milczenie, niedokończone sprawy i mnóstwo pytań, na które nikt nie potrafił udzielić odpowiedzi. Ślad po niej zaginął. Mąż zaginionej, Marek Garski, doświadczony funkcjonariusz Komendy Miejskiej Policji w Sosnowcu, zgłosił zaginięcie żony dopiero kilka dni później. W teorii doskonale wiedział, jak działa procedura, co należy zrobić, jak się zachować. W praktyce jednak jego działania wywołały zdziwienie, nie tylko u kolegów po fachu, lecz także u funkcjonariuszki, która przyjmowała zgłoszenie. Zamiast udać się do odpowiedniej jednostki zajmującej się zaginięciami w Będzinie, Marek pojawił się na komisariacie w Czeladzi, choć jako policjant powinien być świadomy, że nie jest to właściwe miejsce do prowadzenia tego typu spraw. To nie była zwykła pomyłka przeciętnego obywatela, ale świadome działanie kogoś, kto zna system od podszewki. Anna i Marek tworzyli rodzinę, która na pierwszy rzut oka mogła uchodzić za wzorcową. Mieszkali w spokojnej dzielnicy Czeladzi, niedaleko tętniących życiem Katowic. W dwa tysiące dziesiątym roku na świat przyszła ich córeczka, Dominika, jasnowłosa dziewczynka o roześmianych oczach, która szybko stała się oczkiem w głowie obojga rodziców. Anna pracowała w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, sumiennie wykonując swoje obowiązki i ciesząc się sympatią koleżanek z biura. Marek, choć pochodził z innego środowiska zawodowego, z zawodu był prawnikiem i posiadał rozległą wiedzę w zakresie informatyki i telekomunikacji. Potrafił samodzielnie naprawić komputer, zaprogramować telefon, zająć się instalacją domowego sprzętu. Na pierwszy rzut oka wszystko w ich życiu układało się tak, jak powinno, mówili o kolejnym dziecku, snuli plany na przyszłość. Anna, aby móc zajść w drugą ciążę, miała przejść zabieg usunięcia migdałków. Przygotowywała się do tego starannie, dbając o każdy szczegół, bo wiedziała, jak ważny był to krok w stronę realizacji ich wspólnego marzenia o powiększeniu rodziny. Jednak rzeczywistość, jak to często bywa, okazała się dużo bardziej skomplikowana niż mogłoby się wydawać. Marek, mimo że deklarował miłość i przywiązanie do żony oraz córki, wplątał się w relację z koleżanką z pracy, Violettą. Z początku wydawało się to niewinnym flirtem, przelotnym zauroczeniem, które nie mogło zagrozić jego małżeństwu.
Jednak z czasem Violetta zaczęła zajmować coraz więcej miejsca w jego życiu, a Anna, która miała doskonałą intuicję, zaczęła podejrzewać, że mąż może ją zdradzać. Marek zaprzeczał, zapewniał o wierności i uczuciu, jakie wciąż żywił do rodziny, uspokajał Annę słowami, które brzmiały szczerze, lecz okazały się pustymi obietnicami. W upalny sobotni wieczór Marek, po powrocie z pracy, spędził czas z Anną i Dominiką na miejskim basenie. Potem pojechali jeszcze do fryzjera, a dzień zdawał się płynąć w rytmie rodzinnej rutyny. Wieczorem Anna, jak zwykle, szykowała Dominikę do snu, dbając o każdy szczegół, o kocyk, o książeczkę na dobranoc. W tym samym czasie Marek usiadł wygodnie na kanapie i przeglądał internet na laptopie. Wszystko wskazywało na to, że czeka ich spokojna noc. A jednak chwilę później wydarzyło się coś, co całkowicie odmieniło bieg wydarzeń. W poniedziałek rano Marek wyznał koledze z pracy, że Anna wyszła z domu w weekend i do tej pory nie wróciła. Był roztrzęsiony, mówił o kłótni, banalnej sprzeczce o niepodlane kwiatki na balkonie. Twierdził, że Anna, wychodząc z mieszkania, rzuciła przez ramię, że zaraz wróci. Nie wróciła jednak ani po godzinie, ani po dniu, ani po nocy. Kolega zasugerował, by zgłosił sprawę na policji, próbował też go uspokoić, choć sam był zaniepokojony. Zamiast zgłosić zaginięcie w Będzinie, gdzie działa wyspecjalizowana jednostka zajmująca się takimi przypadkami, Marek skierował się na komisariat w Czeladzi. Gdy relacjonował funkcjonariuszce szczegóły wydarzeń, był zaskakująco spokojny. Nie okazywał emocji, nie drżał mu głos, nie nerwowo nie przekładał papierów. Kobieta, która przyjmowała zgłoszenie, odnotowała to jako coś osobliwego, ale wówczas uznała, że być może to wynik policyjnego doświadczenia. Zdolność do panowania nad emocjami była przecież częścią zawodu. Śledczy, którzy przejęli sprawę w Będzinie, z czasem zaczęli się zastanawiać, dlaczego Marek zataił fakt, że wie, gdzie należy zgłosić zaginięcie. Przecież to była dla niego wiedza podstawowa, coś, czego uczy się już na szkoleniu podstawowym. Tymczasem jego działania zaczęły przypominać próbę wprowadzenia śledztwa na fałszywy trop. Marek udał się również do miejsca pracy Anny, by dowiedzieć się, czy pojawiła się w poniedziałek. Koleżanki były zdziwione, że jej nie ma, były przekonane, że przebywa w szpitalu, gdzie miała przejść długo odkładany zabieg usunięcia migdałków. Gdy usłyszały od Marka, że nie ma pojęcia, co się z nią dzieje, poczuły niepokój. Zaniepokoiło je również to, że nie okazywał żadnego widocznego poruszenia, żadnego żalu, żadnego niepokoju, który powinien towarzyszyć mężczyźnie w obliczu zaginięcia żony. Okazało się, że Anna nigdy nie dotarła do szpitala. Ten jeden fakt był jak cichy alarm dla śledczych. Kobieta, która pragnęła kolejnego dziecka i wiedziała, że zabieg to klucz do realizacji tego planu, nie zrezygnowałaby z niego bez powodu.
To była niepodważalna przesłanka, że stało się coś bardzo złego. Tymczasem Marek, jakby ignorując ciężar sytuacji, informuje Violettę, że Anna odeszła. Nie wdaje się w szczegóły, rzuca jedynie, że żona go zostawiła. Violetta czuje się zdezorientowana, coś nie pasuje do opowieści Marka. Po rozmowie z nim dzwoni do przyjaciółki, która zdradza jej, że Marek zgłosił zaginięcie Anny. To informacja, która wstrząsa Violettą. Zaczyna podejrzewać, że Marek mógł mieć coś wspólnego z jej zniknięciem. Podobne przypuszczenia rodzą się też wśród śledczych. Marek jednak nie ogranicza się do jednej relacji. Niedługo po zaginięciu Anny zaczyna spotykać się z kolejną kobietą, Agnieszką, samotną matką poznaną przez internet. Agnieszka początkowo daje się wciągnąć w znajomość, ale szybko się wycofuje, przerażona chłodnym tonem, z jakim Marek mówi o zaginionej żonie. Nie zauważa w nim ani grama tęsknoty, żalu czy zmartwienia. Później pojawia się kolejna kobieta, Justyna. Podczas przesłuchania Marek Garski spokojnym, wyważonym tonem opowiadał funkcjonariuszom policji o tym, co wydarzyło się tamtej lipcowej nocy, kiedy jego żona, Anna, zniknęła bez śladu. W jego relacji pojawiła się nowa wersja wydarzeń. Twierdził, że drobna sprzeczka o zapomniane podlewanie balkonowych kwiatów nie była powodem, lecz jedynie pretekstem do opuszczenia domu. Według jego słów w ich związku od dłuższego czasu panowała napięta atmosfera, narastały wzajemne pretensje, a uczucia dawno przestały przypominać te z początków ich małżeństwa. Tamtej nocy, jak utrzymywał, Anna miała zejść do piwnicy, skąd zabrała jedną z walizek, do której wcześniej spakowała swoje osobiste rzeczy. On sam nie widział momentu jej wyjścia, ponieważ w tym czasie zajął się uspokajaniem ich kilkuletniej córki, Dominiki, która nagle obudziła się z płaczem w swoim pokoju. Gdy wrócił na korytarz, Anna już zniknęła. Próbował się z nią skontaktować, zostawiając wiadomość na poczcie głosowej, mówiąc: Aniu, proszę, przestań żartować, gdzie jesteś, wracaj do domu. Jak sam zapewniał, zaraz potem opuścił mieszkanie i rozpoczął poszukiwania żony, krążąc po okolicznych uliczkach w nadziei, że ją dostrzeże. Zgłoszenie zaginięcia nie zakończyło sprawy, wręcz przeciwnie, było początkiem śledztwa, które z każdą godziną zaczynało odsłaniać kolejne niepokojące elementy układanki. Według zeznań Marka Anna wyszła z domu około godziny dwudziestej drugiej trzydzieści. Jednak dane techniczne z sieci komórkowej wskazywały, że jej telefon logował się do stacji bazowej obsługującej ich mieszkanie niemal do godziny trzeciej nad ranem. W tym czasie nikt z sąsiadów nie słyszał ani nie widział kobiety wychodzącej z budynku z walizką na kółkach, co w cichym osiedlu mogłoby wzbudzić zainteresowanie. Co więcej, chwilę po wskazanej godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści urządzenie Anny logowało się w Katowicach. Jednak nagrania z monitoringu miejskiego nie potwierdziły jej obecności w tamtym rejonie.
Kamery zarejestrowały za to postać Marka. W miarę jak śledczy analizowali dostępne dane, w ich głowach zaczęło pojawiać się coraz więcej wątpliwości. Coraz trudniej było im uwierzyć w wersję wydarzeń przedstawioną przez Marka. Narastało podejrzenie, że nie mówi prawdy, a co gorsza, że mógł być zamieszany w zniknięcie, a nawet śmierć swojej żony. Nie dysponowali jednak bezpośrednimi dowodami, które pozwoliłyby na jednoznaczne postawienie zarzutów. Zdecydowano się przeanalizować dane z jego komputera. W pamięci przeglądarki odnaleziono niepokojące wpisy. W dniu zaginięcia Anny, dokładnie o godzinie dwudziestej trzeciej czterdzieści jeden, Marek szukał w internecie informacji o całodobowych placówkach pocztowych w Katowicach. O drugiej trzydzieści osiem w nocy przeglądał z kolei hasła takie jak adresy w Niemczech, noclegi w Monachium oraz kody pocztowe. Takie zapytania wzbudziły czujność policjantów, ponieważ mogły wskazywać na próbę pozorowania wyjazdu Anny za granicę. Z analizy połączeń telefonicznych wynikało, że Marek kilkukrotnie zostawiał wiadomości głosowe na skrzynce żony. Jej telefon w pewnych momentach był aktywny, w innych nie, lecz cały czas logował się w tym samym miejscu, w mieszkaniu Garskich. Między godziną dwudziestą trzecią pięćdziesiąt a drugą dwadzieścia dwa telefon był wyłączony, a co istotne, Marek przez te trzy godziny nie wykonał żadnego połączenia do Anny. To właśnie w tym czasie, według hipotezy śledczych, mogło dojść do wywiezienia i ukrycia ciała. On sam twierdził, że szukał wówczas żony, co jednak wydaje się mało prawdopodobne, skoro nie miał przy sobie telefonu, który w takiej sytuacji byłby niezbędnym narzędziem kontaktu. Zastanawiające było również to, dlaczego Marek interesował się nagle lokalizacją poczty. Odpowiedź na to pytanie przyszła o godzinie trzeciej dwadzieścia jeden, gdy nadał przesyłkę na niemiecki adres. Co ciekawe, zarówno dane nadawcy, jak i odbiorcy były fałszywe, przez co paczka przez długi czas krążyła bez celu i ostatecznie miała zostać zutylizowana. Na szczęście śledczym udało się ją zabezpieczyć. W środku znajdował się telefon należący do Anny. Urządzenie było całkowicie rozładowane, pozbawione karty SIM, a jego pamięć wyczyszczono. Na powierzchni nie odnaleziono żadnych odcisków palców, ani Marka, ani Anny. To świadczyło o dokładnym czyszczeniu, mającym na celu zatarcie śladów. Ekspertyza grafologiczna nie pozostawiła jednak wątpliwości, adres został napisany ręką Marka. Mężczyzna tłumaczył, że paczkę nadał, ponieważ jego żona od dawna go o to prosiła. Twierdził, że próbował odczytać dane z kartki, którą rzekomo zostawiła, ale pismo było niewyraźne, dlatego szukał informacji w sieci. Zapewniał także, że nie wiedział, co znajdowało się w środku przesyłki. Te wyjaśnienia nie przekonały śledczych, którzy coraz bardziej utwierdzali się w przekonaniu, że mieli do czynienia z działaniem przemyślanym i zaplanowanym.
Ich podejrzenia wzmocniła informacja o zakupie dwóch walizek na kółkach, których Marek dokonał dwa lata wcześniej. Jedna była średniej wielkości, druga duża. Policjanci zakupili identyczne modele i przeprowadzili eksperyment procesowy. Chcieli sprawdzić, czy kobieta o wzroście i sylwetce Anny mogłaby zmieścić się do środka. Okazało się, że tak. Walizkę dało się zamknąć i unieść na wysokość kilkunastu centymetrów, co umożliwiałoby jej dyskretne wyniesienie z mieszkania bez wzbudzania podejrzeń i bez odgłosu toczących się kółek. Kolejny eksperyment polegał na sprawdzeniu, ile czasu zajęłoby zakopanie takiej walizki. W warunkach dziennych, z wykorzystaniem odpowiednich narzędzi, zajmowało to około trzydziestu minut. Marek zniknął z domu na trzy godziny w nocy z siódmego na ósmego lipca. Czasu miał zatem aż nadto. Jeszcze większe podejrzenia wzbudziły zakupy, jakich dokonał w sklepie budowlanym na kilka dni przed zaginięciem żony. Kupił sto kilogramów zaprawy murarskiej, pięć dużych worków foliowych o pojemności siedemdziesięciu litrów każdy, parę lateksowych rękawic oraz półtora metra sznura o grubości dwudziestu milimetrów. Gdy śledczy zapytali, co zrobił z tymi materiałami, ponieważ nie odnaleziono ich w mieszkaniu, Marek odparł, że zużył je do wykonania wylewki w garażu. Jednak zarówno rodzaj zakupionych produktów, jak i brak jakichkolwiek śladów prac remontowych, wskazywały jednoznacznie, że to wyjaśnienie było nieprawdziwe. Pomimo trwającego śledztwa, które z biegiem czasu przybierało coraz bardziej ponury charakter, Marek Garski wciąż zajmował swoje stanowisko jako funkcjonariusz policji. Choć formalnie nie został odsunięty od służby, jego obecność na komendzie z dnia na dzień stawała się coraz bardziej kłopotliwa. Koledzy, z którymi kiedyś żartował przy porannej kawie i wspólnie analizował raporty z nocnych patroli, zaczęli wyraźnie się od niego oddalać. W rozmowach pomiędzy sobą nie kryli już podejrzeń, że mężczyzna może być nie tylko zaangażowany w sprawę zaginięcia swojej żony, ale że to on właśnie stoi za jej zniknięciem. Aura niepewności i narastającego napięcia w pracy w końcu skłoniła przełożonych Marka do wystosowania nacisku, aby poddał się badaniu wariografem. Mężczyzna początkowo nie wykazywał większego entuzjazmu wobec tego pomysłu, lecz ostatecznie, być może pod presją narastających podejrzeń, zgodził się na wykonanie testu. Zanim jednak udał się w podróż do Łodzi, gdzie zaplanowano przeprowadzenie badania, postanowił poświęcić czas na dokładne zgłębienie tematu. Przed wyjazdem spędził godziny przed komputerem, wertując strony internetowe i przeszukując fora w poszukiwaniu informacji, które mogłyby mu pomóc zrozumieć działanie wariografu. Oficjalnie tłumaczył to ciekawością, jednak faktyczny cel jego działań budził wątpliwości.
W trakcie badania okazało się bowiem, że Marek wykorzystał technikę określaną mianem izolacji psychicznej. To zabieg psychologiczny polegający na odcięciu się od emocji i doznań, mający na celu oszukanie reakcji fizjologicznych rejestrowanych przez maszynę. Ekspert prowadzący test zapisał to wyraźnie w protokole, nie mając wątpliwości, że badany znał techniki maskowania stresu i próbował wpłynąć na wynik. Pomimo prób manipulacji urządzenie zarejestrowało szereg niepokojących reakcji. Szczególnie silne zmiany pojawiły się w odpowiedzi na słowa takie jak uduszenie oraz utopienie. To właśnie wtedy w śledczych narodziła się niemal całkowita pewność, że Marek Garski ukrywa prawdę na temat tego, co stało się z jego żoną. Niestety, brakowało im wciąż bezpośrednich, niepodważalnych dowodów, które mogłyby zamienić ich przeczucia w oskarżenie poparte faktami. W nadziei na przełom policjanci postanowili skorzystać z pomocy dwóch specjalistów, jasnowidza Krzysztofa Jackowskiego oraz uznanego psychologa kryminalnego, Jana Gołębiowskiego. Ten drugi miał stworzyć profil psychologiczny Anny, spróbować odpowiedzieć na pytanie, czy kobieta mogła z jakiegokolwiek powodu podjąć decyzję o dobrowolnym zniknięciu lub nawet targnąć się na swoje życie. Analiza Gołębiowskiego była jednak jednoznaczna. W żadnym fragmencie osobowości Anny nie doszukiwał się tendencji autodestrukcyjnych. Z jego opinii wynikało jasno, że nie było możliwości, aby kobieta dobrowolnie opuściła dom, porzuciła córkę i zerwała kontakt z bliskimi bez słowa wyjaśnienia. W przypadku Marka sprawa wyglądała inaczej. Psycholog dostrzegł u niego symptomy tak zwanego syndromu prehomicydalnego. To zjawisko, w którym sprawca dojrzewa psychicznie do popełnienia zabójstwa, przechodzi przez kolejne etapy racjonalizacji czynu, emocjonalnego dystansu i wewnętrznego oddzielenia ofiary od własnych uczuć. Wszystko to wskazywało na długotrwały proces planowania, a nie na zbrodnię w afekcie. dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące piętnastego roku, po trwającym kilka lat dochodzeniu, Marek Garski został zatrzymany. Funkcjonariusze przyszli do jego mieszkania wcześnie rano. Został wyprowadzony w kajdankach, a całe zajście miało miejsce na oczach jego kilkuletniej córki, której przerażony wzrok śledził każdą scenę niczym z filmu, którego nie sposób zrozumieć. Mimo aresztowania Marek nadal zaprzeczał, jakoby miał cokolwiek wspólnego z zaginięciem czy też śmiercią żony. Po czterech latach śledztwa prokuratura postawiła mu szereg zarzutów. Oprócz podejrzenia zabójstwa Anny Garskiej, oskarżono go również o nakłanianie Violetty F. do składania fałszywych zeznań, nadużycie uprawnień funkcjonariusza publicznego, nielegalne sprawdzenie danych w policyjnych rejestrach oraz udostępnienie broni służbowej osobie trzeciej.
Proces rozpoczął się rok później. W trakcie rozpraw Marek nadal nie przyznawał się do winy. Przedstawił dokładnie tę samą wersję wydarzeń, którą wcześniej wielokrotnie powtarzał. Mówił o kryzysie w małżeństwie, o zwykłej kłótni, o spakowanej walizce, o płaczu Dominiki, o nocnych poszukiwaniach Anny oraz o paczce, którą miał nadać na jej prośbę. Nie wycofywał się ze swoich wcześniejszych słów, chociaż ich spójność i logika były wielokrotnie podważane przez prokuraturę. Policja miała jednak zupełnie inną wersję wydarzeń. Ich ustalenia jasno wskazywały, że tego dnia w mieszkaniu Garskich nie doszło do żadnej awantury. Nikt z sąsiadów nie słyszał podniesionych głosów, krzyków ani odgłosów kłótni. Co więcej, nie zaobserwowano, by Anna wychodziła z mieszkania z walizką. W miejscu tak cichym, gdzie wieczorem słychać było szelest liści i rozmowy za ścianą, stukot plastikowych kółek walizki na klatce schodowej byłby bez wątpienia zauważony. Anna, która kochała swoją córkę ponad wszystko, nie tylko nigdy więcej nie pojawiła się w domu, ale również nie próbowała w jakikolwiek sposób nawiązać kontaktu ani z nią, ani z nikim innym. Od dnia zaginięcia nie zostawiła po sobie żadnego śladu. To prowadziło śledczych do jednego wniosku. Kobieta nie opuściła mieszkania żywa. Najbardziej prawdopodobny przebieg zdarzeń, jaki przedstawili śledczy, zakładał, że do morderstwa doszło wieczorem, gdy Anna brała kąpiel. Być może Marek, wiedząc, że córka już śpi, najpierw podał żonie środek nasenny, który zakupił dzień wcześniej w aptece. Potem, kiedy osłabiona straciła przytomność, mógł ją udusić lub utopić. Ciało umieścił w dużej walizce, a następnie w środku nocy wywiózł w nieznane miejsce, gdzie zakopał je lub ukrył. Choć miejsce to do dziś pozostaje tajemnicą, podejrzewano, że mogło znajdować się na nieużytkach pokopalnianych lub nawet poza granicami kraju. Motywem zbrodni miał być rozpad związku oraz obecność innej kobiety w życiu Marka. Chciał rozpocząć nowe życie u boku kochanki, ale jednocześnie zachować pełną opiekę nad córką. To mogło go popchnąć do decyzji, która przekreśliła wszelkie dotychczasowe wartości. siódmego września dwa tysiące osiemnastego roku zapadł wyrok. Marek Garski został uznany winnym popełnienia zabójstwa oraz nadużycia uprawnień funkcjonariusza publicznego. Sąd skazał go na piętnaście lat pozbawienia wolności. Z zarzutu namawiania Violetty F. do składania fałszywych zeznań został uniewinniony. Wyrok nie zadowolił żadnej ze stron. Obrońca Marka żądał całkowitego uniewinnienia, powołując się na brak ciała i brak jednoznacznych dowodów. Prokuratura z kolei wniosła apelację, uważając, że kara jest zbyt łagodna. Po niecałym roku sąd apelacyjny w Katowicach zmienił orzeczenie pierwszej instancji i wymierzył Markowi Garskiemu karę dwudziestu pięciu lat więzienia. Do dnia dzisiejszego ciało Anny Garskiej nie zostało odnalezione. Śledczy, rodzina, a przede wszystkim jej córka pozostają bez odpowiedzi na najważniejsze pytanie.
Gdzie jest Anna? Na to pytanie zna odpowiedź najpewniej tylko Marek Garski. Lecz on w tej sprawie od początku do końca milczy.